Witam. Dzisiaj trochę o przyrodzie, ale zobaczcie, ile jest rzeki, ile rzeka ma wody. To było malutko tej wody, a jest tyle, że szok. I wszędzie jest czerwona ta woda. Nie wiem czemu, ale gdzie jechałem, patrzałem się na rzekę, to jest czerwone wszędzie. Ryb. Nie wiem, czy tu będzie coś widać. Normalnie dna nie widać. Zawsze było widać. Zaś będzie kryzys we wodzie. Wreszcie barierka rozwalona, trochę puszek, ale tam nie będę sięgał dzisiaj, bo mam nadmiary dzisiaj. Bieda. Zobaczcie, to wszystko się chwieje, nawet nie można się oprzeć. Tu też wysypisko, ale tu gruz wysypisko. Że jakieś butelki też widzę. Ceramika. Ale cóż, tak zawsze było i będzie. Że kiedyś nie było koszy, to wrzucali gdzie mogli. A chciałem nagrać ten szum wody, co tu zawsze był. A tu się nie da. Tak sobie chodzę, patrzę na to wszystko. Ten most też już nie dbają o niego, to psinco z niego będzie. Ale zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Masakra. Tak jest wszędzie. Pozalewane wszystko. Stan wody masakryczny. Jeszcze tu takiej nie widziałem. O, puszeczka. Żeby nie było, że się obijałem, to Cała torba butelek i puszek. Tu też się to wszystko chwieje. Nie można się nawet oprzeć. Idę tu zobaczyć kawałek, co tu ciekawego. A też odpocząć chwilę. Czek pędzi, pędzi. Mam nadzieję, że filmiki Wam się podobają. Dawajcie łapki. Łapki sprawiają, że ja nie zarabiam na tym, ale więcej ludzi mnie widzi. No i co zarobić? Takie miejsce, ptaszki ładnie śpiewają, drzewa. To się na drzewach zna. To nie jest ten barszcz. Czy jak to tam się nazywa? Co idzie się tym poparzyć? Tu jest drugi. To chyba to. Chociaż muchy to lubię. Zresztą muchy są dziwne. One wszystko lubią to, co my nie lubimy. Robię tu przerwę. Trzeba się napić napoju. Jechać do domu. Zjeść obiad na działkę i ze synem spędzić czas. Każdemu polecam na dwór wyjść, do parków, nad wodę, nad rzekę, a nie siedzieć tylko i oglądać filmy. Miłego dnia życzę.